Chciałbym zainteresować Państwa testami wody. Ja sam się tym zainteresowałem, tak praktycznie mówiąc, od przypadku, robiąc reklamę dla firmy Clear Life.
Czy zdajesz sobie sprawę, jakie skutki dla zdrowia ma picie wody z kranu? Czy wiesz, że zawiera ona związki chemiczne, metale ciężkie, hormony i antybiotyki?
Zadzwoń już teraz i umów się na test wody w Twoim domu.
Możesz temu zapobiec.
Poczuj różnicę wody Clear Life o źródlanym smaku.
Dzwoń do firmy Clear Life. Nasze systemy zawierają kilka poziomów filtracyjnych, w tym unikalny filtr szungitowy.
Bardzo cenię sobie jej czystość.
Dzwoń do firmy Clear Life.
I okazało się, że tematyka jest tak ciekawa, interesująca i ważna dla nas, dla naszego zdrowia, dla zdrowia naszej rodziny, zdrowia naszych dzieci. Patrząc to, co wkoło nas się dzieje, codziennie zabrudzenia jeziora Michigan, tak jak ostatnio przez firmę BP olejem, potem różne wycieki radioaktywne, nie mówiąc o tym, co spływa do jeziora Michigan i później jest filtrowane. No i my to wszystko pijemy. Woda wydaje nam się czysta, przezroczysta. No a przezroczysta jest dlatego, że dodawane jest aluminium i ta woda wtedy tak ładnie wygląda. Okazuje się, że normy wody do tego, aby była naprawdę czysta do picia, to jest 0,10. Normy, które miasto daje jako dopuszczalne, to jest wartość około 160 mg na litr wody, czyli 16 razy większa zawartość zanieczyszczeń w wodzie w stosunku do tego, jaka jest norma prawidłowa. No i testy wody, które są przeprowadzane, zapewne Państwo słyszeli w różnych audycjach radiowych informacje o tym, jak wygląda właśnie stan zabrudzenia wód, które pijemy, jak wygląda woda przygotowana, co się z nią dzieje, jaki mamy zakres zabrudzeń w wodzie, która przechodzi przez filtr w lodówce i tą wodę pijemy, a okazuje się, że ona też jest brudna. Nie mówiąc już, tak jak wspomniałem, o wodzie gotowanej, która jest około 30% jeszcze bardziej brudna od wody kranowej, więc te rzeczy do nas docierają. Co prawda ostatnio jedna pani mi powiedziała, proszę pana, tyle lat przeżyłam pijąc tą wodę Więc przeżyje dalej. Ale musicie Państwo zrozumieć, że z biegiem czasu naprawdę wszystkie te ujęcia wody, wszystkie ujścia, zejścia, to co wpływa do zbiorników wodnych jest coraz bardziej brudne. Zanieczyszczenia lekarstwami, antybiotykami. Tak jak teraz mieliśmy zimę dosyć długą i wszystkie te tysiące ton soli i specjalnych proszków chemicznych do rozpuszczania lodu i śniegu, to wszystko spływa do jeziora i wszystkie te substancje później przez nasz kran wychodzą i my sobie to pijemy, patrząc, że ta woda jest taka ładna, przezroczysta. Więc ja zachęcam Państwa do robienia takich testów. No i chcę powiedzieć, że zainteresowałem się tym sam i takie testy robię. Więc gdybyście Państwo chcieli taki test uzyskać za darmo, to proszę zatelefonować pod numer 773 387 9366 i wtedy możecie Państwo taki test wody zamówić u siebie w domu. Ja proponuję, żeby to zrobić, bo ostatnie spotkanie z takim młodym małżeństwem było troszkę ciekawe z punktu widzenia obserwatora, kiedy młoda mama zobaczyła, jaką wodę serwuje swojemu dziecku, a mąż zobaczył, jaką wodę pije w przegrzanej butelce plastikowej. Więc to był szok dla tych ludzi, no ale wszystko dobrze się skończyło i po prostu zaopatrzyli się w system wielopoziomowego oczyszczania i uzdatniania wody. Ja teraz przedstawię Państwu dla takiego uzmysłowienia sobie, bo czasami słuchamy, ktoś coś mówi, no i powiedział, przeleciało. Natomiast dopiero jak widzimy to i widzimy, co się stało z tą wodą, to wtedy otwierają nam się szeroko oczy. Ja Państwu proponuję tym, którzy mogą wejść na naszą stronę internetową www.artvchicago.com, abyście Państwo zobaczyli ten materiał, który przygotowałem właśnie na temat testu wody. Jak Państwo widzicie, ta czyściutka źródlana woda, gdzie dwoje dzieci przy studzience z uśmiechem odkręcają i z przyjemnością napije się, mając świadomość, że zapewne ta woda jest czysta. No cóż, należy tę wodę jednak sprawdzić. I zrobiliśmy test w laboratorium. Wlaliśmy wodę z kranu, następnie wodę już uzdatnioną łącznie z filtrem szungitowym i zrobiliśmy pierwszy test na zawartość chloru. Okazało się, że woda, którą wzięliśmy z kranu, najpierw Woda z kranu po prostu zmieniła swój kolor i z przezroczystego zaczęła przebarwiać się, idąc w kierunku żółtego, aż w końcu pomarańczowego. No i jest to jednoznaczny test, że woda ta zawiera chlor. Woda, którą wlaliśmy z dzbanka, była czysta. I na czytniku chloru widać było, na jakim poziomie jest zabrudzenie. Tutaj zrobiliśmy test na bazie elektrolizy i z wody kranowej zaczęło w ciągu kilku minut wytrącać się coraz więcej substancji. Ja już nie wiedziałem, co tam się dzieje, ale powstał gruby kożuch, pełna zawiesina, do tego jakieś tłuste plamy, rdzawy kolor na górnej części tej zupy, bym to nazwał. No i tutaj mamy właśnie porównanie tej czystej wody i wody już po teście. Ja w tej chwili pokazuję Państwu Mercedesa, jeśli chodzi o filtry. Jest to piękny zestaw podumywalkowy, który można zastosować u siebie w domu, ale oczywiście są też zestawy standardowe, tak jak teraz widać specjalny zestaw filtrów na dom. Tam, gdzie mamy pierwsze połączenie wejścia wody do domu, stosujemy ten potrójny filtr, który likwiduje częściowo zanieczyszczenia i oczywiście chlor w całym domu. Następnie mamy kilka zestawów wielopoziomowych systemów filtracyjnych z komputerami, które pokazują na bieżąco, jaki jest stan czystości wody i także ostatni, jedyny unikalny filtr szungitowy, filtr, który nie dosyć, że likwiduje substancje radioaktywne, to jeszcze dotlenia wodę, którą Państwo pijecie. No i proszę bardzo, aż przyjemnie wtedy tę wodę napić się z tego kubeczka Clear Life. Proszę bardzo, jeśli chcecie Państwo uzyskać test wody w swoim domu, proszę telefonować pod numer 773 387 9366.